Marcowy wieczór. Jesteśmy w Małym Cichem, w ośrodku narciarskim. Tutaj dzisiaj jeździ na nartach głowa państwa, pan prezydent Andrzej Duda. Zobaczymy zaraz, czy uda nam się dwa słowa zamienić. Jesteśmy na żywo, w tej chwili dajemy transmisję na naszego Facebooka, na Facebooka Tygodnika Podhalańskiego. Zobaczymy, czy uda nam się porozmawiać z panem prezydentem, czy opowie nam o warunkach, czy o tym, czy mu się tutaj dobrze jeździ. Ten ośrodek narciarski w Małym Cichem świetnie się rozwija. Od kilku lat powstają nowe wyciągi, nowe krzesełka. My nie jesteśmy na tej głównej trasie, na której kursuje najdłuższy wyciąg krzesełkowy. Jesteśmy na trasie, która znajduje się obok. Tutaj jest taki troszkę krótszy wyciąg, ma 750 metrów, ale również jest bardzo wygodny. To jest wygodne krzesełko, można tutaj sobie podjechać krzesełkiem i zjeżdżać oczywiście na dół, z tym, że nie zjeżdża się do samego dołu, tylko właśnie te 750 metrów. Przyglądamy się uważnie opuszczającym wyciąg. Tutaj widzimy, że są i toprowcy, i osoby, które opiekują się prezydentem w czasie takich wypadów na nartach. To jest Służba Ochrony Państwa. Zawsze dwóch, trzech narciarzy jeździ również z panem prezydentem. Ciekawa jestem, czy uda nam się porozmawiać z głową państwa. Jak wiadomo, prezydent ma na jutro takie plany, że będzie brał udział w 12-godzinnym maratonie.
Chodź. Przepraszamy Państwa.
W 12-godzinnym slalomie, maratonie, który odbywa się już od kilku lat na Szymoszkowej. To jest takie wsparcie dla działającej w Zakopanem Fundacji Handicap. To jest fundacja, która ma za zadanie integrować niepełnosprawne osoby właśnie przez sport. Ona działa zarówno zimą, jak i latem. No a od kilku lat na cele tej fundacji zbierane są pieniądze właśnie między innymi w ten sposób, że odbywa się 12-godzinny slalom maraton, w którym biorą udział byli czołowi zawodnicy narciarscy, mistrzowie Polski, uczestnicy olimpijczycy, zawodnicy, którzy zdobywali największe laury
Proszę Państwa, moglibyście ze względów bezpieczeństwa stanąć za siateczką? Bardzo bym prosił.
No, będziemy próbować, ale chcielibyśmy dwa słowa z prezydentem zamienić, więc...
Jak będzie miał czas, to po prostu podejdzie do Was. Tylko bardzo bym prosił ze względu bezpieczeństwa za siateczką.
Dobra, dziękuję.
No jak Państwo widzicie, służby tutaj działają, teren jest oczyszczany, również z dziennikarzy. My jednak spróbujemy tutaj pozostać, bo nie wydaje mi się, żebyśmy stwarzali jakieś niebezpieczeństwo dla prezydenta. Przejazd jest wolny, my tutaj spokojnie stoimy. A wracając do tego maratonu, więc od lat biorą w nim udział zawodnicy, byli zawodnicy z tej najwyższej narciarskiej sportowej półki. No a od kilku lat też dołączył do tego slalomu pan prezydent. On zawsze rozpoczyna te zjazdy. W tym slalomie chodzi o to, żeby zawodnicy w ciągu 12 godzin przejechali jak największą ilość kilometrów. W tym roku slalom z powodu obostrzeń sanitarnych jest nieco skrócony, będzie trwał połowę krócej, czyli 6 godzin. Przypomnę, że jesteśmy w Małym Cichem i czekamy na pana prezydenta, który jeździ tutaj dzisiaj, ten wieczór spędza właśnie jeżdżąc na nartach tutaj. Ciekawa jestem, czy będzie nam coś mógł powiedzieć o warunkach, bo być może to będzie jego pierwszy wjazd tutaj, ale może zapytamy pana prezydenta, dlaczego wybrał właśnie Małe Ciche, bo wiemy, że lubi jeździć na Kasprowym, tam go można było przynajmniej w zeszłym roku, 2 lata temu spotkać. Lubił też jeździć w Jurgowie, tam też bywał kilka razy, no a tym razem jest w Małym Cichem. Jak Państwo widzicie, to zapewne funkcjonariusze Służby Ochrony Państwa rozgrzewają się, żeby podążać za panem prezydentem i pilnować, żeby nic się nie stało na stoku. To są zapewne ludzie, którzy bardzo dobrze jeżdżą na nartach. Robią rozgrzewkę.
Jutro w związku z tym odbywającym się na Szymoszkowej slalomie maratonie zapowiedzieli formę takiego strajku, protestu podhalańscy przedsiębiorcy, którzy mają przygotowane dla pana prezydenta ciupagi z wyrytymi nazwami firm, które nie mogą funkcjonować normalnie z powodu obostrzeń sanitarnych.
Dobra, tak nagrywacie? Ty to Czechy? Oni się jeszcze będą rozgrzewać te.
W tej chwili w Małym Cichem panuje <clears throat> lekki mrozik i wieje taki troszeczkę nieprzyjemny wiatr, ale to zapewne nie będzie przeszkadzało jeżdżącym na nartach, no bo wiadomo, że na stoku można się rozgrzać. To może najwyżej przeszkadzać wtedy, kiedy jedzie się wyciągiem do góry, ale tutaj trasa jest troszkę krótsza. Ciekawa jestem, dlaczego pan prezydent wybrał Małe Ciche i ciekawa jestem, czy z nami porozmawia. Zobaczymy.
Widzimy w tej chwili, <clears throat> że ci pracownicy, funkcjonariusze służb ochrony państwa zjechali na dół. Być może sprawdzają teren, sprawdzają, czy jest bezpiecznie. I możliwe, że za chwilę również i pan prezydent pojedzie za nimi. Jak widać, stok nie został <laughs> opróżniony. Są tutaj również inni narciarze i inni snowboardziści. Także ruch odbywa się taki narciarski normalnie. Proszę Państwa, może jeszcze kilka słów o Małym Cichem. Tutaj <clears throat> przy górnych stacjach tych wyciągów znajduje się Polana Zgorzelisko, na której niegdyś znajdował się taki dom wypoczynkowy Zgorzelisko. Przyjeżdżali tutaj oficjale państwowi, to było w latach 70., 80. i nawet chyba jeszcze 90. Dojazd tutaj do tego hotelu był właściwie niemożliwy. Nie można było skręcić z drogi Oswalda Balcera w drogę, która prowadzi tutaj na Polanę Zgorzelisko. No legendy o tym, co działo się w tym hotelu, do tej pory krążą w Zakopanem. Tam był też dosyć niezwykły wystrój zrobiony przez najlepszych designerów lat 70. W tej chwili ten hotel należy do spółki Polskie Tatry. Miasto Zakopane jest udziałowcem w tej spółce, no ale raczej nie sądzę, żeby pan prezydent mieszkał w tym hotelu, bo wydaje mi się, że tam jednak warunki nie są tak dobre, jakby zasługiwała na to głowa państwa.
Ja przypomnę Państwu, że jesteśmy w Małym Cichem, w kompleksie narciarskim, na takim, w górnej stacji tego mniejszego wyciągu krzesełkowego. On ma 750 metrów. Teraz widzicie Państwo trasę, którą, jak podejrzewamy, trasą tą będzie jeździł Andrzej Duda, który dzisiaj spędza tutaj wieczór na nartach, jeżdżąc właśnie na nartach. To znaczy jeszcze nie jeździł, czekamy, aż przyjedzie z dołu tym wyciągiem krzesełkowym i mamy nadzieję, że zechce odpowiedzieć na kilka naszych pytań. Ta trasa 750 metrowa tutaj, na którą można wjechać krzesełkowym wyciągiem, jest troszeczkę trudniejsza niż ta trasa główna. Tutaj jest troszeczkę bardziej stromo i chyba nie ma takich fragmentów, które się kładą, tak łagodnie kładą, jak to jest w przypadku właśnie tej większej trasy.
Tutaj właśnie na tej polanie Zgorzelisko, o której opowiadałam, czynna też jest trasa biegowa, która jest bardzo pięknie położona. Ona ma 5 kilometrów i tutaj jeździ się cudownie przy pięknej pogodzie, bo jest stąd przepiękny widok na Tatry. No i jest się zdecydowanie wyżej nad Zakopanem. Nie ma tutaj smogu, więc można świetnie korzystać z tej trasy. Ja tylko zapytam pana.
Ja jestem gospodarzem tego terenu.
Wiem.
Dajcie prywatności troszeczkę prezydentowi. Bardzo, bardzo panią proszę.
Dzień dobry, panie prezydencie, czy mogłabym zadać dwa pytania?
Dajcie spokój. Trochę prywatności.
Ja wiem, ale my rzadko mamy okazję, jesteśmy z mediów lokalnych.
Zostawcie. To może po końcu treningu. Będzie prościej.
Ale może zapytamy pana prezydenta po prostu i...
Nie ma teraz. Będzie czas na to, proszę pani. Spokojnie. Będzie czas.
Proszę mi pozwolić tylko zapytać. Panie prezydencie, dwa słowa! No jak państwo widzicie, pierwszy narciarz RP nawet nie spojrzał w naszym kierunku, tylko zjeżdża już na dół. Spróbujemy jeszcze raz, kiedy będzie wjeżdżał wyciągiem, może nam się uda.
Słucham. Nie, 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 jestem na małym. A coś ważnego? Aha, no nie, nie ma mnie. Będę dopiero za jakieś 2 godziny. A prezydent na narty przyjechał. Na razie walczę tutaj z ochroną. No hej.
Proszę Państwa, przypomnę, że jesteśmy w ośrodku narciarskim w Małym Cichem. Tutaj dzisiaj wieczorem postanowił jeździć na nartach prezydent Andrzej Duda. Widzieliśmy przed chwileczką, rozpoczął pierwszy zjazd. No niestety nie chciał z nami porozmawiać. Spróbujemy jeszcze raz. Warunki moim zdaniem są bardzo dobre. Trasa jest świetnie przygotowana. Jest lekki mrozik, wieje troszeczkę taki chłodny wiatr, ale na pewno w czasie jazdy on nie będzie przeszkadzał. Może troszeczkę być dokuczliwy na wyciągu, na tym wyciągu krzesełkowym. Ten wyciąg to jest jeden z dwóch wyciągów krzesełkowych w tym ośrodku. Ten jest troszeczkę, ta trasa, którą pokonują krzesełka, jest troszeczkę krótsza od głównego wyciągu. Natomiast trasa narciarska tutaj też jest troszkę krótsza, ale za to jest trochę bardziej wymagająca. Nie ma tutaj takich płaszczyzn, które powodują spowolnienie <laughs> jazdy.
Że ja stąd jadę. Było wyraźnie napisane.
Będziemy w telewizji.
A tam, gdzie ja wjechałem, to napisane nie było.
Tak, no, kameruję.
Ruch na stoku, jak Państwo widzicie, odbywa się normalnie. Jeżdżą tutaj snowboardziści i narciarze również, którzy korzystają jeszcze z całkiem niezłych warunków, jak na początek marca tutaj w Małym Cichem. Chyba takie jedyne środki ostrożności, jakie tutaj zachowano z powodu wizyty prezydenta, to jest obecność służb ochrony państwa, bo myślę, że tutaj jest również takie miejsce, w którym przebywają toprowcy, to pewnie jest tutaj wymagane ze względów bezpieczeństwa.
Chyba nic z naszej rozmowy nie będzie, a szkoda, bo przypomnę, że chciałam zapytać nie tylko o to, jakie są warunki na stoku, nie tylko o to, dlaczego wybrał właśnie ten ośrodek narciarski i też nie tylko o to, jak się przygotowywał do jutrzejszego slalomu maratonu. Chciałam również zapytać, czy spotka się jutro z przedsiębiorcami, którzy przybędą na Szymoszkową, żeby wręczyć mu ciupagi z nazwami firm, które nie mogą działać normalnie z powodu obostrzeń. No nie wiem, czy do 3 <laughs> razy sztuka. Patrzę na operatora. Ale chyba nie ma sensu, bo widać było wyraźnie jednak, że pan prezydent nie ma ochoty z nami rozmawiać. No cóż, żegnamy się z państwem. Widzieliście za to, jak prezydent jeździ na nartach. Myślę, że udało się uchwycić chociaż fragmencik, ale widzieliście, jaki ma strój, jakie ma narty i wiecie, gdzie wybrał się dzisiejszego wieczoru na narty. Dobranoc państwu.